Ależ się działo ostatnio na rynkach, no nieprawdopodobne. Chciałoby się powiedzieć, że spadliśmy z wysokiego konia, ale niestety tak było. Ja to mam wrażenie wręcz, że ze swoim portfelem spadłem niemal ze słonia, nie tylko z konia. I dzisiaj chciałbym o tym porozmawiać. Mimo że zaplanowany miałem odcinek odnośnie gamingu i mimo że na pewno zostaliście torpedowani, czy to w prasie, czy to w telewizji, no ale przede wszystkim na portalach branżowych, czy też na YouTubie. Sam Twitter czy X też nie oszczędzał nikogo. To ja postanowiłem i tak nagrać ten odcinek, bo mam kilka rzeczy do opowiedzenia, co dzieje się na rynku i dlaczego tak, a nie inaczej podchodzę do tego wszystkiego. Bo jesteśmy właśnie w tym momencie, kiedy możemy wyciągnąć najlepsze wnioski, co robić w sytuacjach kryzysowych, a w moim przypadku ta sytuacja była dosyć kryzysowa, nie ukrywam. Ale do tego zaraz wrócimy. Ja tylko chciałbym nawiązać, że to jest identyczna sytuacja jak w innych dziedzinach naszego życia. Popatrzcie, w poniedziałek wybuchła afera. Krzysztof Stanowski bierze pieniądze od PiS. I wszyscy jak potulne owieczki, którzy chcieli bądź próbowali to udowodnić, wspólnym owczym pędem biegli w konkretną stronę. W jaką? Ano o tym już zadecydował Krzysztof Stanowski, ukazując, jak dziennikarstwo w Polsce wygląda. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest to identyczna sytuacja, z którą tak naprawdę mierzymy się od piątku. Chciałbym na początku powiedzieć Wam jedno. Nie dajmy się zwariować, bo to i tak nic nie da. Ale co się wydarzyło w piątek? Zaczęliśmy od negatywnych informacji z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych i to pociągnęło indeksy w dół. Dobrze, że był to piątek, bo mogliśmy przez weekend odreagować, ale czy aby na pewno? No nie do końca, bo na japońskiej giełdzie już w poniedziałek odnotowaliśmy na indeksie Nikkei 225 spadek ponad 13%. Ja już tutaj nie będę wnikał dlaczego i co się wydarzyło, bo to już na pewno wiecie. Tylko moje obserwacje są takie, że w piątek traciliśmy ponad 5%, w czwartek również 2%, więc może to naprawdę robić wrażenie. I zrobiło, bo niektórzy nawet przyrównywali te spadki, które na przestrzeni tych kilku dni odnotował indeks japoński, do kryzysu chociażby z lat 2008-2009. Było potężnie i było dosyć krwawo. Te spadki naprawdę mogły robić wrażenie. No w końcu niecodziennie zdarza się, że indeks leci o 10-20%. Ja pamiętam chociażby kryzys covidowy i wtedy rzeczywiście pamiętam jakieś mocne spadki na całych indeksach, ale było to, pamiętajmy, już 4,5 roku temu, więc naprawdę bardzo rzadko coś takiego się zdarza. Tylko to, do czego chciałbym nawiązać. No nie tylko indeks japoński poleciał w dół. W ślad za nim, i to jest słowo kluczowe, również inne indeksy zanotowały mocne spadki. Na tyle mocne, że nawet mój portfel, który nie jest jakoś super zdywersyfikowany, ale Japonii praktycznie w portfelu nie posiadam, na przestrzeni 2 dni, czyli piątku i poniedziałku, spadł o blisko 13%.
No i okej, powiedzieliśmy sobie, że mieliśmy spadki w Stanach, mieliśmy spadki w Japonii. Powiedzieliśmy sobie o dwóch powodach, które mogły mieć na to wpływ. Dodatkowo jest tam gdzieś widmo recesji, która może nadciągać do Stanów Zjednoczonych. Czy się wydarzy, kompletnie nie wiem. Oczywiście mówię tu o jakimś najbliższym czasie. I pewnie powodów mógłbym tu wypuszczać bardzo dużo. Nawet tych niezwiązanych z giełdą, a związanych chociażby z geopolityką, jak wojna między Izraelem a Iranem. W zasadzie zastanawiam się, czy to jest odpowiednie słowo, które tutaj powinienem postawić, bo kompletnie się tym nie interesuję. Wiem, że coś tam się dzieje, ale nie wiem, czy to już pełnoskalowa wojna, czy jednak konflikt, ale kompletnie nie ma to wpływu na to, co dzisiaj powiem. Bo powodów możemy wymyślać sobie naprawdę multum. I o ile mogą one być zapalnikami, o tyle reakcje nerwowe przy jakichś dużych kryzysach na indeksach powodują, że wpadamy w owczy pęd. Bardzo często wchodzimy na fora, na Twittery, na inne social media i piszemy, co się stało, że wszystko tak spada. Rozmyślamy, co by było, gdybym sprzedał, co by było, gdybym nie kupował, co by było, gdybym miał teraz gotówkę. I znowu powstawać może bardzo dużo pytań. Wszyscy cieszą się, kiedy jest długotrwała hossa. Wszystko rośnie, wszystko jest na zielono i generalnie jest kraina mlekiem i miodem płynąca. Ale w momencie, kiedy coś zaczyna mocniej spadać, na przykład indeks S&P 500, bo wiadomo, że on ma dosyć duży wpływ chociażby na naszą polską giełdę i siłą rzeczy jego wyniki odbijają się na naszych wynikach, to generalnie zaczyna się taka ostra panika. Jedni ciągną drugich negatywnymi informacjami, newsami, filmami i tak dalej. I to dokładnie też jest ten przykład owczego pędu. Czy to dobre? Kompletnie nie. Nie ma co panikować. I teraz uważam, chciałbym dać bardzo fajną radę, jeżeli chodzi o takie dni, czy kilka dni następujących po sobie, takich jak na przykład piątek i poniedziałek. W ogóle to mamy lato i powinien być taki sezon ogórkowy, zdaje się. Wiecie, słońce, pogoda, spacery, wakacje, plaża, morze, góry i kolacje i tak dalej, można by tutaj wymieniać. I mimo wszystko dzieje się naprawdę dużo, ale te wszystkie czynniki wpływają pozytywnie na to, co chciałbym Wam przekazać. Co zrobić takiego dnia? Po prostu wyłącz notowania, wyłącz śledzenie swojego portfela, daj spokój giełdzie. I tak kompletnie nie masz wpływu na to, co dzieje się na tej giełdzie. Masz tylko wpływ na swój portfel. No więc skoro nie masz wpływu na to, czy dzisiaj na giełdzie będzie minus 15, na przykład na WIG-u 20, a na S&P 500 minus 17, Nikkei to w ogóle przeceni się o 50%, no kompletnie nie masz na to wpływu. Nikt z nas prawdopodobnie nie ma na to wpływu, no chyba że jest zarządcą jakiegoś dużego funduszu inwestycyjnego, ale zakładam, że takich widzów niestety nie ma. No więc wracając, skoro kompletnie nie masz na to wpływu, To po co się tym przejmować? Zaraz pewnie odezwiecie się w komentarzach, no okej, nie mamy na to wpływu, ale straciliśmy pieniądze. Jasne. Takim głupim komentarzem może być to, że dopóki nie sprzedasz straty, to nie stracisz, a dopóki nie sprzedasz zysku, to nie zyskasz. Czyli dopóki nie zamykasz zyskownych pozycji, nie zarobiłeś, a dopóki nie zamykasz stratnych pozycji, to nie straciłeś. Ale to trochę takie błędne też przekonanie, bo nie zawsze stratna pozycja zamienia się w zyskowną, a zyskowna w stratną. Ale pomińmy taką logikę. Spójrz na to od tej strony, kim jesteś, jakim inwestorem jesteś. Skoro jesteś długoterminowym inwestorem, to kompletnie nie obchodzi cię to, co dzisiaj czy jutro dzieje, czy będzie działo się na rynku. Czy ma znaczenie to, że Intel stracił na przykład 20 kilka procent? Tylko i wyłącznie jednego dnia. No, dla spółki i dla inwestorów, którzy powierzyli spółce te pieniądze, na pewno. Ale jeśli nie inwestujesz w pojedyncze spółki, tylko w cały rynek, to nie ma to dla ciebie kompletnie znaczenia. To po pierwsze. A po drugie, jeżeli spojrzysz sobie na swój horyzont czasowy, czy on wynosi 5, 10, 15 czy 30 lat, też nie ma to większego znaczenia. Ważne, że jest on w jakiejś perspektywie długi. Co zmieniają dla twojego portfela dzienne ruchy, takie jak na przykład w piątek czy w poniedziałek? Zupełnie nic, bo za tydzień, 2, 3 czy 4 tygodnie sentyment może być kompletnie inny. Nagle ktoś powie, że AI przynosi takie zyski, że głowa mała, głowa puchnie. Komuś uda się na przykład zmonetyzować jakiś produkt i nagle będziemy mieli hossę na rynku AI. Zresztą kolejną, bo te spółki i tak ostatnimi czasy bardzo dużo rosły, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mocno dalej wzrastały. Co się stanie, jak Jerome Powell ogłosi jakieś duże obniżki stóp procentowych? Mocno zadłużone spółki również polecą bardzo mocno w górę i to już mieliśmy wałkowane chociażby ostatnio. A to tylko i wyłącznie sama zapowiedź obniżek stóp procentowych, czy bardziej wywnioskowanie z wypowiedzi Powella. A rejty w portfelach szybowały po 10% do góry. No i wróćmy do naszego przykładu. Co z tego, że poszybowały te 10% do góry, jak w piątek czy w poniedziałek spadały na przykład o 10% w dół. A jeżeli narzucimy na to wszystko takie sito, że jesteśmy inwestorami długoterminowymi, to kompletnie nic dla nas to nie zmienia. Nie ma to żadnego wpływu tu i teraz na naszą inwestycję. Są to tylko ruchy giełdowe, są to tylko ruchy na wykresie i tak po prostu działa ten cały mechanizm. I warto naprawdę do tego przywyknąć, że są takie dni i nie można ich wykluczyć. I ja dokładnie pokazywałem to w poprzednim odcinku odnośnie podsumowania portfela. W krótkim czasie, na przykład w ostatnich 2-3 tygodniach, Nvidia bardzo mocno straciła na wartości, jeżeli chodzi o mój portfel. Ale od początku roku ta spółka dalej i tak zwiększyła swoją wycenę i swoją wagę w moim portfelu dwukrotnie. Dalej jednak to nie ma znaczenia, bo jestem ciekaw, jak będzie wyglądała ta spółka za 10 lat. I wtedy rzeczywiście będę mógł cokolwiek oceniać. A jeżeli patrzymy na cały indeks, to będziemy oceniać to, jak zachowywała się cała gospodarka, Czy nawet cały świat, jeżeli inwestujemy w cały świat. Ale w krótkim terminie takie wahania nie mają znaczenia na to, w jakiej kondycji są nasze inwestycje. Mają tylko znaczenie na chwilową wycenę, ale to, co stwarzają, to stwarzają przeceny i możliwości zakupu. Tak jak wcześniej opowiadałem, każdy lubi chodzić na promocje i kupować coś na przecenach. Zastanawiam się, dlaczego nie działa to tak samo na giełdzie. Tym bardziej, że jeżeli mamy konkretny okres i horyzont czasowy, to mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że na swoich inwestycjach zarobimy. Mało tego, statystycznie okres bessy jest zdecydowanie krótszy niż okres hossy. Ale pamiętajmy, że jeszcze nie mówimy o bessie. A więc nawet jeżeli ktoś zwiastuje tutaj koniec świata, nawet jeżeli ktoś zwiastuje jakąś długotrwałą bessę i załamanie na rynkach, na ten moment naprawdę nie mamy się czego bać. Oczywiście opieramy się na danych historycznych, ale na wieloletnich danych historycznych i te dane historyczne prawdopodobnie się powtórzą, bo historia się nie powtarza, ale mocno się rymuje. A dodatkowo świat cały czas idzie do przodu i cały czas się rozwija, a w związku z tym rynki kapitałowe również. Dlatego ten film podsumuję kilkoma punktami. Po pierwsze, nie uczestniczcie w tym owczym pędzie i wyprzedaży akcji. To i tak nic nie da. Po drugie, bądźcie inwestorami długoterminowymi, a nie traderami, którzy patrzą na krótkoterminowe ruchy. No chyba że to lubicie i rzeczywiście macie tutaj jakieś sukcesy. Po trzecie, jeżeli masz problem z zachowaniem nerwów na wodzy, wyłącz notowania giełdowe, wyłącz podgląd tego, co dzieje się na giełdzie i w twoim portfelu, a także nie słuchaj i nie czytaj tego, co na rynku się rzeczywiście dzieje i czym jest to spowodowane. Nawet nie szukaj powodów, bo i tak nie jest ci to potrzebne. Odetnij się od wszystkiego i najlepiej idź na spacer i przestań o tym myśleć, wróć za kilka dni. Z dużym prawdopodobieństwem wszystko się uspokoi, wszyscy, którzy mieli się wykrzyczeć, już się wykrzyczą, a ty spojrzysz na swój portfel i zauważysz te spadki, ale zdążysz sobie w głowie poukładać, że jesteś inwestorem długoterminowym i takie spadki rodzą dla ciebie okazję, a krótkoterminowe wahania nie mają dla ciebie znaczenia. Na koniec tylko powiem, że prawdopodobnie jeżeli jest to bessa, to wykorzystaj tą okazję. Jest to najlepszy moment dla długoterminowego inwestora, żeby wykorzystać nadarzające się okazje. Jest to niczym taki Black Friday, Cyber Monday czy poświąteczne wyprzedaże w sklepach, kiedy możesz kupić coś o wartości X taniej. W takich momentach jak przez ostatnie kilka dni życzę dużo cierpliwości i wytrwałości, a jeżeli nie chcesz przegapić następnych materiałów, takich jak na przykład ten dlaczego nie inwestować w gaming, to zostaw subskrypcję na tym kanale, a jeżeli ten odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, a ja za dzisiejszy odcinek dziękuję i do usłyszenia już w następnym. Cześć!